Jestem już po pierwszych kółkach motocyklem D S pięć dwa pięć. Jest to mój faworyt, jeśli chodzi o motocykle enduro, turystyczne, delikatny teren, delikatna gdzieś tam shooter w trasę. On jest też w wersji z kuframi, pokazuję Wam go bliżej, a będę go dzisiaj porównywał również z mega fajnym motocyklem, na którego czekałem, czyli Voge D S sześćset pięćdziesiąt D S X z silnikiem Rotax.